Witajcie. Dzisiaj kontynuuję Q and A, czyli odpowiadanie na Wasze pytania. Dzisiaj pytanie, myślę, że, że dosyć zasadnicze. Odpowiedź też pewnie się pojawiała przy okazji różnych filmów, ale myślę, że jest to temat warty przypomnienia, warty zgłębienia. Pytanie brzmiało, jak, jak odpuścić, jak odpuścić, jak zaufać i od czego zacząć. Odpuszczenie i, <laughs> i zaufanie rzeczywistości jest potrzebne z jednej strony, by, by przyjemniej się żyło. Z drugiej strony, gdy na przykład pracujecie z dwupunktem, potrzebne jest takie odpuszczenie, zaufanie, że ta intencja się zdarzy. Przesta-, przestanie mielenia tej, tej intencji, intencji w swojej głowie i pozwolenie, zaufanie, że ten wszechświat, czy, czy jakkolwiek to nazwiecie, nazywacie, da wam odpowiedź, że to wasze marzenie spełni się tak, jak będzie najlepiej dla ciebie, tak jak, tak jak będzie generalnie najlepiej, a nie tak, jak, jak się spodziewasz. Jest to, odpuszczanie jest pewnym... O co chodzi z tym odpuszczaniem? Odpuszczanie to jest takie poprzestanie tego takiego kontrolowania rzeczywistości, gdzieś powstrzymywanie tego gadającego umysłu i skupienie się na po prostu byciu tu i teraz, na doświadczaniu, na doświadczaniu rzeczywistości taką, jaka jest, i taka wiara w to, że nawet jeżeli jesteś w najciemniejszym dołku, to, to wszystko dzieje się po coś i gdzieś po tej burzy wzejdzie słońce. Gdzieś znalazłam jeszcze taki, taki obrazek ostatnio, że jeżeli myślisz, że jesteś pogrzebany, to, to z jednej strony masz rację, ale nie w takim sensie, jak, jak ci się wydaje, gdy masz wszystkiego dosyć, tylko jesteś takim nasionkiem pogrzebanym w ziemi, które czeka na, na wodę, na słońce, żeby, żeby wzejść, żeby zakwitnąć. Więc to tak tytułem wstępu. Ale jak zacząć odpuszczać i ufać, gdy jesteśmy po trudnych doświadczeniach, gdy ta rzeczywistość dała nam popalić i tak dalej, i tak dalej. Jak odbudować tą naszą taką naturalną radość życia, wdzięczność, otwartość, spontaniczność. Oczywiście jest to długi proces. Długi, chociaż nie musi być długi, bo czasami jest to kwestia takiego przełączenia się. Niektórzy to robią błyskawicznie, ale jeżeli mieliście jakieś trudne doświadczenia, to po prostu trzeba ten umysł jakby na nowo przeprogramować na takie tory, tory lekkości.
Kiedyś nagrałam taki filmik o stresie i postaram się go poszukać i podlinkować pod tym filmem. Filmik był o tym, że stres nie jest naszym stanem, stanem domyślnym i film był o tym, że gdy stresujemy się przez dłuższy czas i gdzieś ten nasz stres zaczął się w wieku przedszkolnym, szkolnym, później związany z pracą, z różnymi traumatycznymi wydarzeniami, to jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że się stresujemy i jednocześnie wyszukujemy zagrożenia z otoczenia. I tam też wspominałam o tym, jak, jak się wyluzować, więc myślę, że ten film też, też może się przydać. Tutaj pewnie część rzeczy powtórzę, ale, ale postaram się, postaram się mówić konkretnie. Jak wrócić do tego stanu, do tego stanu flow, do tego stanu lekkości odpuszczenia. Tutaj tak, z jednej strony yy, odwołuję Was do filmiku też, który nagrałam poprzednio, czyli do Księgi Wdzięczności. Wdzięczność jest takim super narzędziem, który przekierowuje nasz umysł z takiego gderania, yy, pisania negatywnych scenariuszy do skupiania się na tym, co dobre i co dobre po prostu w naszym życiu. Czyli jest to pierwsze narzędzie i tutaj i Wam podlinkuję w opisie pod filmem do filmiku o wdzięczności, żeby, żeby się, żeby się po prostu nie powtarzać. Druga kwestia, radzenie sobie z tymi czarnymi scenu-, scenariuszami, z tymi ciemnymi myśli, które napływają. I o tym też nagrałam filmik <laughs> i Wam podlinkuję. Tutaj chodzi o to, żeby nie przywiązywać się do tych myśli, żeby oddzielić tą myśl od siebie samego i pamiętać, że to jest jakiś stary program, który nie jest Ci potrzebny, który decydujesz się, żeby odpuścić, czyli te złe myśli możecie po prostu odsyłać do źródła, odkr-, mówić, że odkierowywuję, odsyłam i tak dalej. Cały filmik, jeżeli chcecie posłuchać więcej na ten temat, też Wam podlinkuję. Trzecia kwestia to jest przyzwyczajenie umysłu do stanu, do stanu relaksu, stanu zaufania. I tutaj polecam Wam serdecznie to, od czego się ten mój kanał zaczął, czyli jogę nidrę. I powrót joga nidra to jest taka, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jest taka relaksacja prowadzona, gdzie relaksujecie zarówno ciało, jak i, jak i umysł, wracacie do balansu. I podlinkuję Wam z jednej strony playlistę jogi nidry, która Wam może się przydać, a z drugiej strony podlinkuję Wam dwie albo trzy, może więcej, zobaczę, co tam mi się, mi się nasunie, jogi nidry, które, które moim zdaniem mogą się przydać w tym odpuszczaniu. Z jednej strony jest to joga nidra, joga nidra z Matką Ziemią. Coś mój telefon dzisiaj szaleje. Joga nidra, w tytule jest Matka Ziemia. Podlinkuję Wam oczywiście, bo w tej chwili nie pamiętam dokładnie, dokładnie tytułu. Ta medytacja prowadzi nas w taką przestrzeń natury i przypomina nam, że jesteście częścią przyrody, jesteście dzieckiem Matki Ziemi i wszystko, wszystko Wam się należy i wszystko dostajecie to, czego potrzebujecie. I to jest powrót takiej otwartości.
Może ktoś pytać po co, na co i, i mogę o tym przeczytać, mogę, już, już to powiedziałaś, to po co mam słuchać jogi nidry. Ale joga nidra działa dlatego, że wprowadza was w taki stan, mówi się o niej, że jest to taka autohipnoza, coś w tym rodzaju. Jest to taki stan hipnozy, stan półsnu, gdzie te sugestie, gdzie te pewne rzeczy trafiają do waszej podświadomości i są w stanie ją przebudowywać, przeprogramować. Więc z jednej strony ta medytacja Matki Ziemi pomoże wam poczuć się jako część tej, tej natury, tej przyrody, jako to nasionko, które wzrasta z ziemi, jako ta istota, którą ziemia karmi, a niebo prowadzi. Więc to jest jedna medytacja, którą mogę Wam polecić. Druga medytacja, którą myślę, że warto praktykować, jest to medytacja, medytacja związana z, z czakrą serca, generalnie z, z przebudzeniem tej czakry serca, ze skupieniem się na miłości, na pulsie życia. Jak zwykle nie pamiętam tytułów, nie pamiętam tytułów własnych medytacji. Są one jakoś tam nadawane spontanicznie. Generalnie jest to taka bardzo pulsująca medytacja, w której tempo narasta i jest taki rytm, rytm serca i skupiacie się na tym swoim sercu, na tym, by serce was prowadziło, by poczuć w sobie ten puls życia, żeby poczuć, że życie jest takim tańcem, który, który, który tańczycie, że nie jest jakąś udręką, tylko jest takim fajnym tańcem. I ta medytacja zawsze mnie bardzo, bardzo fajnie doener- <laughs> doenergetyzowuje. Sama ją, sama ją bardzo chętnie, chętnie słucham. Co jeszcze Wam mogę polecić? Z takich medytacji budujących na nowo, na, no, na nowo zaufanie i otwartość jest jeszcze taka medytacja Anielski Krąg, gdzie czujecie obecność takich aniołów, które nad Wami czuwają, Was prowadzą. I też jest, jest bardzo, bardzo fajną, fajną medytacją. Też jeżeli macie takie traumy z przeszłości, jakieś takie rzeczy związane z rodziną, jest medytacja wdzięczności, taka powiązana z rodem, z ustawieniami Hellingera i tam też możecie popracować z wdzięcznością, z odpuszczaniem. Podlinkuję Wam, tak jak mówiłam, całą playlistę tej jogi nidry i tych medytacji jest dużo i możecie po prostu sobie pogrzebać, co, co najbardziej Wam, Wam pasuje. Też dla takich trochę zaawansowanych, którzy chcą zajrzeć w swój cień, są medytacje z lękiem, z taką pracą z cieniem, gdzie możecie się przyjrzeć temu, co Was stresuje, co jest Waszym lękiem, co Was blokuje i, i puszczenie tego w takiej bezpiecznej przestrzeni, um, przestrzeni swojego, swojego pokoju, swojej sypialni, gdy słuchacie tej, tej medytacji na słuchawkach. Więc z jednej strony praktyka tej jogi nidry, jeżeli jesteście na poziomie takim bardziej zaawansowanym, możecie po prostu pomedytować, czyli posiedzieć w ciszy, popracować z oddechem, też oddychanie jest bardzo ważne, tak? Wrócenie do swojego naturalnego oddechu, długie, spokojne wdechy i, i wydechy.
Też uspokajają nas. Poza tym kolejna rzecz, która będzie pomagała wam, wam odpuścić, są te takie ćwiczenia z dwupunktu. Też w formie medytacji, albo mam taką długą medytację dwupunktową. I tam uczycie się wejść w ten stan, stan relaksu i w tą przestrzeń serca i położyć tam tą intencję i ją, i ją puścić. I tutaj możecie po prostu to praktykować jako tą intencję, dawać powrót do balansu. Chcę czuć lekkość w życiu. Jakkolwiek, jakkolwiek to sobie nazwiecie. I ta medytacja też bardzo, bardzo fajnie Wam pomoże. I z takich praktyk codziennych, tak jak mówiłam, ta Księga Wdzięczności będzie Wam na pewno pomagała przekierować myśli na te pozytywne rzeczy, ale też tutaj jest kwestia takiej pracy ze swoimi programami i obserwacji siebie, obserwacji siebie, swoich myśli, swoich nawyków i łapanie się na tych swoich potknięciach i prostowanie, czyli z jednej strony jak mamy te myśli, te negatywne myśli, widzimy, że gdzieś tam wchodzimy w jakiś wir, to po prostu zauważać to i, i z niego wychodzić, przerywać to, przekierowywać myśl na coś innego. Jeżeli nie jesteśmy w stanie, weszliśmy w jakiś taki, w taki bardzo na, duży natłok tych myśli, to możecie po prostu zająć się czymś, czymś, co znaleźć jakieś zajęcie, które, które was relaksuje, czy po prostu wyjść, wyjść się dotlenić, wyjść na spacer, przewietrzyć głowę, gdzieś zrobić przerwę od tego wszystkiego. I kolejna rzecz z takiej pracy na szybko z samym sobą, to powrót, ukochanie tego swojego wewnętrznego dziecka, ukochanie siebie i, i, i swojego wewnętrznego dziecka. Też nagram medytację <laughs> o pracy z wewnętrznym dzieckiem, więc, więc można do tego, do tego zerknąć. Ale wrócić do, do siebie, do kochania siebie. Mówić sobie komplementy. To jest też bardzo, bardzo ważne. Możecie codziennie, możesz zrobić sobie taką praktykę codziennie, gdy, gdy patrzysz w lustro, mówić sobie coś miłego, jedną miłą rzecz. I wracać do tego wewnętrznego dziecka, czyli przypomnieć sobie, znaleźć to, co ciebie po prostu raduje. Zapytać siebie, co masz ochotę dzisiaj zrobić, co sprawi tobie przyjemność. I tak jak dzieci zatracają się w zabawie, ty też na pewno masz coś takiego, co ciebie radowało, i, albo co ciebie raduje teraz. To może być włączenie sobie piosenki ulubionej i potańczenie do niej, gdy, jeżeli się wstydzisz, to, to w domu, gdy, gdy nikt nie patrzy. Może to być porysowanie. Są takie nawet kolorowanki antystresowe. Jest dużo takich, takich rzeczy, które Was karmią, a z drugiej strony pomagają przekierować myśli na, na coś innego, na jakąś kreację, na coś fajnego. Więc to z jednej strony nie musi być od razu jakaś wielka misja życiowa, którą, którą odkryjecie, tylko takie proste czynności, które, które sprawiają Wam radość. Może to być decyzja, że chcecie, nie wiem, pojechać w jakieś miejsce, w którym czuliście się dobrze i iść tam sobie na spacer. Więc pogadać z tym swoim wewnętrznym dzieckiem, wracać do tego, wracać, <laughs> starać się jak najczęściej wracać z tego umysłu do serca, do serca i tam, tam szukać, szukać drogowskazów. Mam nadzieję, że to wszystko Was, Ciebie jakoś, jakoś nakierowało. Mniej więcej, pewnie temat będę, będę pogłębiać. Tutaj kilka takich wskazówek. Odsyłam też do tych pozostałych filmów, które, które Wam podlinkuję w opisie pod tym filmem, zarówno do tych takich pogadanek, jak i do tych medytacji, bo te medytacje naprawdę bardzo dużo dają, mimo że z pozoru jest to taka czynność, że sobie leżysz i nic nie robisz, ale naprawdę bardzo fajnie porządkują w głowie i dlatego zaczęłam je nagrywać, bo, bo mi właśnie pomogły, pomogła tego, tego typu forma, <laughs> forma relaksu i dlatego też poczułam, żeby się tym dzielić. Dziękuję Wam, że jesteście, dziękuję za liczne, wspaniałe komentarze, którymi mnie utulacie w tą jeszcze pochmurną pogodę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie subskrybować kanał, możecie polubić film, udostępnić, jeżeli czujecie, że komuś jest potrzebny. Możecie wspierać kanał, wszystko znajdziecie w opisie pod filmem i widzimy się niebawem. Pa, pa.